Proszę Państwa, dziękuję za zaproszenie do akcji Wiedzą w chorobę. Po raz kolejny spotykam się z audytorium moich słuchaczy i wiernych słuchaczek też, jeżeli chodzi o tematy. Dzisiejszy wykład był poświęcony atrofii urogenitalnej, która dotyka wszystkie kobiety po 50 roku życia, a najbardziej nam zależy na tym, żeby o tym porozmawiać z Amazonkami. Dlaczego z Amazonkami? Dlatego, że kobiety po operacjach piersi, po leczeniu nowotworu piersi bardzo często pozbawione są czynności hormonalnej nawet w młodym wieku, około 40 roku życia, gdzie normalnie powinny posiadać jeszcze czynność hormonalną. Dotyka ich problem atrofii urogenitalnej. Dlaczego jest tak ważny? Ponieważ jedynie 25% kobiet <clears throat> zgłaszających się do lekarza ginekologa sygnalizuje ten problem. Oczywiście lekarze nie są tu lepsi, ponieważ tylko 7% lekarzy pyta te pacjentki o dolegliwości ze względu na atrofię urogenitalną. A jakie są to dolegliwości? Po pierwsze, suchość pochwy to jest jedna rzecz, dyspareunia czy bolesne stosunki, niekomfortowe stosunki, kłopoty z wydzieliną pochwową, nawracające infekcje uroginekologiczne czy zapalenie pęcherza moczowego, zapalenie pochwy, dolegliwości bólowe podbrzusza, jak i również nieprawidłowa wydzielina z pochwy. I to wszystko powinno skłonić nasze Amazonki do tego, nasze pacjentki do tego, żeby udały się do lekarza, a jeżeli lekarz nie zapyta, to powiedział mu o tych objawach, które je niepokoją. Dlaczego niepokoją? Bo część z tych pacjentek po pewnym czasie będzie miała również wysiłkowe nietrzymanie moczu i to zaczyna być bardzo, bardzo przykrą rzeczą, jeżeli chodzi o funkcjonowanie, zwłaszcza że na plecach mamy jeszcze bagaż choroby nowotworowej. Co możemy zrobić? Stosujemy oczywiście nowoczesne metody. Wiemy o tym, że pacjentki, które są po operacjach raka piersi, nie mogą stosować hormonalnej terapii ani systemowej, ani lokalnej, ale mamy w zanadrzu bardzo dużo metod opartych na kwasie hialuronowym i substancjach dodatkowych, które możemy do tego kwasu hialuronowego dodać. To są witaminy A, to są witaminy E, to jest kwas mlekowy, to są wyciągi z olejku drzewa herbacianego. To są przeróżne preparaty, które mogą być podawane takim pacjentkom po operacjach raka piersi. Oczywiście postaci tych preparatów są zależne od drogi, którą preferuje dana pacjentka, począwszy od globulek, żeli, poprzez aplikacje dopochwowe w postaci na przykład kremów, czy w postaci na przykład globulek dopochwowych. Oczywiście dobieramy preparat, dobieramy skład. Czy możemy go stosować bardzo długo? Oczywiście tak, bo nie zawiera żadnej komponenty hormonalnej, ani naturalnej, ani syntetycznej. Czy powinniśmy go stosować profilaktycznie? Tak, ponieważ wiadomo, że pacjentki z grupy pacjentek z rakiem, ponieważ pacjentki z grupy pacjentek z rakiem piersi nie będą do końca życia, przynajmniej na dzień dzisiejszy, mogły stosować żadnych preparatów hormonalnych. Czy mamy jeszcze jakieś inne metody postępowania w przypadku atrofii urogenitalnej? Oczywiście możemy po pierwsze stosować terapię laserami. Laseroterapia jest obecnie metodą sprawdzoną w atrofii Urogenitalnej, nietrzymaniu wysiłkowym moczu możemy również stosować metody takie jak załóżmy biofeedback czy elektrostymulacja i oczywiście coraz częściej, to wiemy, rozwijają się grupy inicjatywne, które zajmują się terapią zaburzeń urogenitalnych i zespołu GSM, czyli które są oczywiście prowadzone przez doświadczonych fizjoterapeutów. Z drugiej strony, drodzy Państwo, zapytają Państwo, czy pacjentki po innych nowotworach, na przykład pacjentki z grupy pacjentek hematologicznych, których jedną z metod leczenia jest chemioterapia i to wieloskładnikowa, mogą po pierwsze dostąpić takich objawów jak atrofia urogenitalna. Oczywiście mogą mieć suchość pochwy, zanik błony śluzowej, dyskomfort w czasie seksu, mogą mieć kłopoty z oddawaniem moczu pod postacią częstego oddawania moczu czy nietrzymania wysiłkowego. I te pacjentki nie mają w przypadku chorób hematoonkologicznych żadnych przeciwwskazań do stosowania zarówno metod hormonalnych czy lokalnej terapii dopochwowej, począwszy z tym jeszcze metod dodatkowych, czy kwas hialuronowy i wszystkie preparaty oparte na bazie kwasu hialuronowego, czy witaminowe z dodatkiem kwasu mlekowego, czy z dodatkiem polikarbofilu, a jednocześnie mogą też posiłkować się metodami bardziej dokładnymi, bardziej skutecznymi, czy elektrostymulacja, biofeedback, czy również metody laseroterapii. I to są metody zapewniające tym pacjentkom po pierwsze dobry dobrostan, a po drugie sytuacja taka są nieprzeciwwskazane u pacjentek, które przeszły tok leczenia hematoonkologicznego. Mogą te pacjentki te wszystkie metody realizować w zależności od stopnia zaawansowania problemu i od tego, jaką metodę wspólnie z lekarzem dobiorą do leczenia atrofii urogenitalnej.